Dużo się ostatnio dzieje, prawda? No i okazuje się, że nie tylko w kraju, ale również i za granicą jest porozumienie w sprawie paktu migracyjnego. Great news, kochani.
Great news. We did it. We have an agreement on the whole pact on migration and asylum. We have been negotiating in trialogues for two days and two nights in the final negotiations, and now we are there. Now we have agreed on a comprehensive pact on migration and asylum with better protection of our, our external borders, more solidarity and more protection.
Was more, it was more.
Czyli nowe podejście do relokacji. Taka europejska demokracja, raz coś nie przeszło, ludzie nie chcieli, to się odczeka, <laughs> spróbuje się znowu i tak do skutku. Owszem, teraz wprowadzono zmiany, na przykład będzie się można wykupić, chociaż to nie są tanie rzeczy, bo plus minus na polskie sto tysięcy od jednego nowego Europejczyka. Zapraszam. Witam Was. Zacznijmy jednak od polskiego piekiełka i spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, czy przejęcie mediów publicznych przez Platformę, przez Koalicję Demokratyczną, co ja plotę, i ostentacyjne wyłączenie sygnału T V P Info miało być zasłoną dymną, by przykryć pakt migracyjny.
Nie, nie wiem.
Owszem, zbieżność czasowa tych dwóch sytuacji budzi wyobraźnię, także i moją, ale uważam, że paktu migracyjnego po prostu nie da się przemilczeć. To będzie leitmotiv najbliższych wyborów do Europarlamentu, mimo iż sprawa zostanie pchnięta jeszcze przed wyborami, ale o tym za chwilę. Patrząc na nagłówki mediów internetowych w dniu osiągnięcia porozumienia, no to nie odnosi się wrażenia, że tam ktoś coś próbował przemilczeć. Jasne, to było zestawienie mediów elektronicznych, a znaczący procent elektoratu PiSu czerpie wiedzę <laughs> z T V P Info, czerpał z T V P Info i z Polskiego Radia. I awantura wokół przejmowania mediów publicznych mogła tych ludzi wytrącić z równowagi, mogła przykuć ich uwagę i inne wiadomości do nich nie, do, nie docierały. Tyle, że Radio Maryja, wiem, bo sprawdzałem, bo <laughs> jeżdżąc dzisiaj samochodem troszkę częściej skakałem sobie po kanałach, bo ja nie mam ulubionych stacji radiowych i tam co chwilę moją uwagę tak bezwiednie przykuwało, nie wiedząc co to jest za stacja radiowa, przykuwało właśnie Radio Maryję, bo tam cały czas międlono ten temat i myślę, że podobna sytuacja jest w telewizji Republice, więc nie możemy mówić, że ten temat, że to była jakaś zasłona dymna. Wiecie, dowiedzie, do mm, Dowiedzenie się o czymś z kilku, kilkunastogodzinnym poślizgiem nie jest zasłoną dymną, nie jest próbą zamilczenia tematu. Poza tym T V P w bardzo, w bardzo instrumentalny sposób posługiwało się tematem paktu migracyjnego. Również internet, no bo inaczej nie mogę sprawdzić, ale to jest jakieś przełożenie na, na media analogowe. Zrobiłem sobie widełki czasowe od dziesiątego października, czyli od nieformalnego szczytu w Grenadzie, gdzie to towarzystwo się policzyło i od tego szczytu było wiadomo, że pakt migracyjny zostanie, że konsensus zostanie osiągnięty, aż do piętnastego grudnia, czyli no, chwilę po przejęciu władzy prze-, przez tak zwaną koalicję demokratyczną. No i okazuje się, że na frazę pakt migracyjny T V P temat był mocno grzany aż do wyborów, z siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent wyników, potem z rozpędu jeszcze parę dni później <laughs> i po wyborach to było raptem kilka artykułów. Jasne, że to nie można tego przenosić jeden do jeden na audycję w telewizji, ale to pokazuje, w jak instrumentalny sposób do tego tematu podchodzili funkcjonariusze T V P. Przechodząc do samego paktu migracyjnego, wczoraj osiągnięto porozumienie, tam nic nie podpisywano. Owszem, w takim układzie formalnością jest przepchnięcie paktu migracyjnego. Najprawdopodobniej będzie to przed końcem tej kadencji Europarlamentu. Ja wiem, że mówiłem o kampanii wyborczej, to mogłoby się wydawać, że b-, będzie to musztardą po obiedzie, ale myślę, że przepchnięcie tego kolanem przed samymi wyborami będzie wodą na młyn dla przeciwników. W tym dla mnie, żeby nie było. No i obietnicą wyborczą będzie odkręcenie tego, co podjął, co, co kolanem dopchnął poprzedni Europarlament. Owszem, Tusk to klepnął, a Morawiecki był przeciwny. No tyle, że znacie tego człowieka. On po prostu był na etapie nieoddawania ani guzika. <laughs> Po prostu nie miał tyle czasu, żeby zdjąć i oddać kalesony.
Ufajcie.
A co czeka nas na nowej mądrości etapu? No otóż na pewno przestanie obowiązywać konwencja dublińska, według której imigrant miał być zaopiekowany na koszt obywateli państwa, w którym złożył wniosek o azyl. Teraz jakiś anonimowy urzędnik w Brukseli będzie rozdysponowywał ludzi po całej Unii Europejskiej. No bo wiadomo, Grecy, Hiszpanie, Włosi, no oni sobie nie radzili. No, jednak utrzymanie imigrantów teraz to jest prawdziwe wyzwanie. Otóż podzielę, taka dygresja, podzielę się z wami moimi spostrzeżeniami. Otóż widziałem niedawno filmik z protestu młodych, na pewno zdolnych i empatycznych imigrantów z Afryki, którzy rozgoryczeni mówili, że oni się poświęcają, oni naprawdę dużo z siebie dają, no ale nie może być tak, że nie dostają pieniędzy do ręki, tylko karty przedpłacone telefoniczne, że do Wi-Fi mają dwa kilometry, że te pokoje hotelowe są małe, że teraz po pięciu czy w sześciu w pokoju są nie takie kolacje, nie takie obiady.
Protestiamo perché il nostro, il nostro fine, eh, eh, sussidio no, sempre noi, noi ricevuto a, a credito, like a credito, ma noi non vogliamo like a credito, noi vogliamo eh, soldi, perché qua non va bene, il nostro, nostro capo no, non va bene. Sempre noi ricevuto like, noi non ricevuto soldi, noi non i vestiti, no, il nostro albergo non ha wifi. Noi andare fuori a, a cercare wifi, due tre chilometri a cercare wifi. Noi non ho i vestiti, non uno buono cibo, noi mangiare, mangiare non buono, la, la nostra colazione, pranzo, cena non buono. Noi stiamo a sacrificare, tanto sacrificio.
Przecież ci ludzie muszą też z czegoś żyć.
No i wiadomo, <laughs> jeżeli będziemy płacili plus minus sto tysięcy na łebka, no to te warunki z automatu staną się lepsze. Aczkolwiek nie, te, nie, nie wszystkie pieniądze pójdą na utrzymanie nowych Europejczyków, ale, ale to o tym za chwilę. A teraz przeczytajmy fragment dotyczący kwot, no i właśnie za ile można by było się wykupić. Bazujemy na oficjalnym dokumencie Komisji Europejskiej. Będzie obowiązywała minimalna roczna liczba relokacji z państw członkowskich, z których większość osób wjeżdża do Unii Europejskiej, do państw członkowskich mniej narażonych na taki przyjazd. Liczbę tę ustalono na trzydzieści tysięcy. Natomiast minimalna roczna liczba wkładów finansowych zostanie ustalona na dwadzieścia tysięcy euro na każdą relokację. Liczby te można w razie potrzeby zwiększyć. Pod uwagę zostaną także wzięte, w których nie przewiduje się potrzeby solidarności w danym roku. Tłumaczenie maszynowe, a jakże. Czyli za plus minus dwa i pół miliarda złotych rocznie można by się było wykupić. No to są pieniądze porównywalne do tego, co płacimy na media publiczne. Nawet Donald Tusk obiecał, że jak już przejmą na media, to z naszych pieniędzy sypnie trzema miliardami. <laughs> Ale są też pozytywne założenia paktu. Założenia, które jeżeli byłyby wdrożone w życie, no uczyniłyby Unię Europejską twierdzą.
Tra le mucche
No i tak, na dzień dobry ma być sczytywany obraz twarzy i odciski palców. Myślę, że docelowo również i tęczówka oka. I to na bank przejdzie, ponieważ kwestią czasu było, <laughs> aż zażądają tego od nas. Tak jest w Chinach, tak jest w Indiach. Dlaczego demokraci z Komisji Europejskiej nie mieliby wymusić, by i tak było u nas? Co jeszcze? Dotacje na tak zwaną twardą infrastrukturę, na mury graniczne, na monitoring, na różnego rodzaju płoty, zamknięte ośrodki przy granicach, prostsze, szybsze procedury, łatwiejsze wydalanie, wydalanie osób, które nie przejdą procesu weryfikacyjnego, a także opłacanie się krajom, z których no, największe, największe ilości ludzi tam na tych łódeczkach na, się wyprawiają. Pewnie z Łukaszenką też będą rozmawiać. Czyli założenia dobre. Jednak uważam, że...
To jest baju baju dla frajerów.
A dlaczego tak? Otóż uważam, że jeżeli te zmiany nie zostały wprowadzone po pamiętnym sezonie turystycznym z dwa tysiące piętnastego roku, to już nie zostaną wprowadzone. Albo to wszystko się rozmyje w procesie formalizowania, albo rozbije się od S U E, albo lewicowi aktywiści będą dokonywali obstrukcji, miękkiego sabotażu i będą to robili bezkarnie. Poza tym imigranci, którzy jeszcze, jeszcze nie będą mieli sformalizowanej decyzji, będą mogli korzystać z darmowej opieki prawnej. Macie darmową opiekę prawną? No właśnie, ci ludzie będą mieli. No i uważam, że prędzej czy później pojawią się wyspecjalizowane kancelarie prawne, które znajdą dziury w systemie i z dziwnych powodów te dziury łatane nie będą. I albo będziemy wypłacali odszkodowania, albo koniec końców ludzie i tak będą, ludzie, którzy według pierwotnych zapisów nie mieli szans na opiekę na, na koszt europejskiego podatnika, taką opiekę jednak będą mieli. Ale podsumowując, pamiętajcie, że to wszystko to są decyzje urzędników. Mimo iż temat zostanie pchnięty kolanem na, na moment przed kampanią wyborczą do nowego Europarlamentu, to to wszystko będzie można odkręcić. Najważniejsze, by zachować spokój i nie dać, nie dać się uwodzić <laughs> niegodziwcom, którzy po raz trzeci będą próbowali pojechać na koniku emigracji.
No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś Was ominęło, czy coś by Was zainteresowało. No i odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które, które wspierają ten kanał. A pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Najważniejsze, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.